To ona sobie poradziła znakomicie z tą wysokością. Strąciła więc tylko Maria Bartel na tę chwilę. Bo oczywiście jeszcze Hamot. Sama naważyła piwa, to teraz musi je wypić. Adrianna Litwin także pozostała w rywalizacji na metry 70. Brawo! Adrianna Litwin wyrównuje swój rekord życiowy z minionego roku. Jako właściwie pierwsza z tego grona, który pozostał w konkursie, a strąciły, nie poznamy mistrzyni Polski po tej serii powtórek. Litwin? Udało się! A więc jest po drugiej stronie. No i być może właśnie Adrianna Litwin zapewniła sobie minimum medal. Właśnie tym skokiem. No, przeskakując w tym momencie i Alicję Wysocką.